Siemano, z tej strony DdeyWoLf, a ze mną jest...
Diego, siemano.
E, no i zaczynamy taką przygodę Minecraft z, z przyjaciółmi. No.
Hmm.
No to, pie- no to może y, pierwszo y, zetniemy sobie drzewko, jak każdy. No, będzie dobrze. Czy to ma być taki odcinek zapowiedzialny? Będę kręcił, co tydzień będę. Y, dwa, ty- dwa razy w tygodniu chyba starczy mi czas. No, myślę, że się będą wam filmiki podobać.
No.
I będzie cały czas miła atmosfera, będą też czasami, jak się zgodzą, różni sławni ludzie zapraszani na kręcenie z nami filmików, więc nie patrzcie na to oto Massange, bo to było ze starego serwera. No. Tylko...
No także jak wiecie, to jest nowy serwer, zaczynamy dopiero nakręcać, zaczynamy się rozwijać, także przygoda się zaczyna.
No. I potem jeszcze stworzę serwer coś ala kwadratowa masakra. Będą na niego ludzie zapraszani, ci, którzy kręcą, ten kto się zgodzi, kto się zgodzi, ten kto nie, to nie. I będą robione testy.
Kto będzie nas komentował, subskrybował, takie rzeczy, to może zostanie zaproszony.
Tak. Y, oczywiście serwer będzie na whitelistę, więc...
Także oglądajcie i zobaczymy, jak to się.
No. No to jest pierwszy taki odcinek mojej, wiecie, przygody. No. Zetnę sobie do dwudziestu drzewek i się pożegnamy. Bo to jest taki zapowiedzialny filmik, a potem... No wiecie.
Zobaczycie, jak będzie.
No. I, o, i postanowiliśmy, że wszystko będziemy robić na jawie, nie będziemy y, poza odcinkami nic budować, bo po, pomyśleliśmy, że to nie ma sensu, bo...
No. Moim zdaniem to jest oszukiwanie widzów. Ja wiem, czy się z tym zagacie, zgadzacie, znaczy się i no. Tak jak mówi DdeyDey, słuchajcie go, a nie będziecie w lato chodzić w traperach.
Tak, o i mam jeszcze jedno pytanie konkursowe i to będzie też dotyczyć y, dołączenia i dostania V I P a na moim serwerze, coś ala kwadratowej masakry. Jak ktoś dobrze odpowie, ma u mnie po prostu mistrza. No, to słuchajcie ludzie. Yy, kto śmieje się tak? Wi, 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 a gada.
<coughs> No właśnie.
Hmm. Oto jest pytanie, odpowiadajcie.
Oto jest pytanie, no a ja się już z, z Dio z wami pożegnam.
Do widzenia.
Do widzenia. Bye.